Śpiewam po polsku, bo po polsku myślę. Dzieckiem będąc, kąpałem się w Wiśle. Wolne chwile spędzałem nad Bugiem. Mówię, co myślę, i myślę, co mówię. Śpiewam po polsku, bo jestem Polakiem. Taka moja karma, przeznaczenie takie. Śpiewam po polsku, bo jestem Polakiem. Tu jest mój dom, orzeł biały moim znakiem.
Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały.
Polski język według erudytów bezpośrednio wywodzi się z sanskrytu. Sanskrytem pisano starożytne Wedy. Sam wyciągnij wnioski, kim byliśmy wtedy. Polski jest jednym z najstarszych na świecie i najtrudniejszych, sami dobrze wiecie. I łacina, i angielski, i hiszpański albo włoski, i węgierski, i niemiecki mają mniej zawiłości. Widziałem jegomościa, gdy z wykładem u nas gościł, i on twierdził, że